A, że ta jego moc powala, tak?
Dokładnie.
Tak, jak podejdzie do ciebie dosłownie...
Umiejętność.
O, szkarłatnie jednak. Uciekaj. A gdzie jesteś?
Jezus Maria, ja też to słyszę.
Okej.
To ja ci pomogę, jak cię znajdę.
On tu stoi.
Bo ja mam właśnie pistolet na tego Ruska przygotowanego.
No, ale, no, znaczy, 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 ale, te, ale ten Rusek jest ten.
I, i już... Ruska, no.
Ale ten Rusek jest z tobą w teamie, skoro jesteś D M T.
Ej. To idziesz do security, tak?
Ale poczekaj. A, ty... A, okej, ja spotkałem Ruska, proszę.
Ej, checkpoint security, tak?
Ja spotkałem Ruska, zaraz mnie zabił.
Dobra, to idę. Zajdistuj.
Ja poszedł sobie. Rusek sobie podszedł i do mnie nawet nie strzelał.
No bo ty wiecie, ogarnął, że, że, że jesteś z nim w drużynie.
Nie?